Witam. Ja bym miał mało roboty, to dzisiaj nieco inny temat. Operacja się udała, pacjent zmarł. Mam tu turbinę od Passata B5, bodajże 115-konnego, o ile to jest turbina od niego, bo tam już tyle razy było w nim grzebane, że trudno <laughs> powiedzieć, czy to jest oryginalna turbina, czy nieoryginalna. Problem polegał na tym, że po jakimś tam czasie samochód osłabł, a później nawet rozpędzał się do 30-40 na godzinę, pedał w podłogę i nie chce jechać. I wyskoczył błąd zaworu N75. Tam brak wystarczającego bodajże ciśnienia do ładowania, coś takiego, że bynajmniej za mało ciśnienia jest do ładowania i wyskakuje błąd. Więc po kolei podmianka zaworka, sprawdzenie szczelności wężyków od podciśnień i tak dalej, i tak dalej, węży, tamto, siamto. Niby wszystko dobrze, niby wszystko pięknie. Podmiana nic kompletnie nie dała. Zaworek został nawet wymieniony na nowy N75. Przy okazji też kompletnie to nic nie dało. No to zostało wyciągnięcie turbiny, ponieważ nawet na wysokich obrotach silnika, chociaż tu jest zmienna, to to sobie tam samo reguluje. Przytykając ręką do węża, łapiąc jego, prawie w ogóle nie było czuć tego ciśnienia turbiny, co powinno dawać. Więc jeszcze była opcja taka, że a może uszkodzona gruszka nie podnosi, jedna gruszka, ciękno tutaj od tej gruszki się ruszało, bo tam trudny, tam nie jest taki łatwy dostęp do tej turbiny. Bodajże ona jest chyba tak wsadzona, jakoś tak. I tutaj tego nie widać, ale tam można było palcem wyczuć, że to się podnosi i opuszcza. Gruszka sprawdzona strzykawką trzyma, czyli nie jest dziurawa. Więc zostało wyciągnięcie turbiny. W następnym kroku i ta turbina wylądowała tutaj u mnie na stole, ponieważ Jak ona była tak zamontowana, tak o dokładnie, tu była w komplecie, jakoś tak. I tu jest ta gruszka. I tutaj jest taka śruba, do której jest dosyć niemiły dostęp. Tam od spodu trzeba się przepychać od samochodu z takimi długimi przedłużkami. I niestety ta śruba nie chciała współpracować i trzeba było ją przeciąć przecinakiem. Po wielu próbach rozkręcenia, nabijania nasadek trzynastek, dwunastek, jedenastek, cały czas się wyłamywała i nie poszła. Była grzana palnikiem chyba z 2 po 3 razy i tak to nic nie dało. Więc ta turbina została rozebrana przy silniku, tak żeby był lepszy dostęp do tej śruby. I dopiero przecinaczkiem po kilku godzinach męczarni udało się ją ściąć. Z tego względu, że nakrętka, która tu była na szpilce, miała zespoloną od razu podkładkę, czyli taki kołnierz, czyli jeszcze ten kołnierz trzeba było przebić, bo mimo tego, że już praktycznie gwint cały było widać od tej szpilki, oberwał oczywiście też, niestety, to i tak nie można było tego ruszyć. I co się okazało po wyciągnięciu? Okazało się, że po wyciągnięciu, że turbina jest w dobrym stanie. Wszystko jest luźne, wszystko chodzi, więc to nie turbina. Chyba. Bo została zauważona jedna rzecz. Tu jest cięgno od gruszki i to tutaj chodzi. Tu jest akurat zmienna geometria turbiny. Tu mamy taki cyncelek. Tu jest szpikulec. Ten szpikulec ma wejść tu. Cyndzelek nachodzi na to. Tak o tutaj. I ruszając tym reguluje nam ciśnienie. Przepływ ciśnienia, czy tam ilość tego ciśnienia. Tutaj takimi łopatkami, które są tutaj w środku pod tą jeszcze, pod tym mechanizmem, co tu się rusza. I się pytam osoby, która tam kręciła, czemu to jest tak? Czy on tym kręci? No nie. I ciekawe, czy nie wyszło tak, że po prostu to się poluźniło na tyle, nakrętka kontrująca jest na takiej wysokości, że to podczas użytkowania się nie odkręcało i po prostu gruszka za mało otwierała tą przepustnicę, tą zmienną geometrię, która znajduje się w turbinie.
I jeżeli to jest to, to tak z jednej strony prosta rzecz, o której, a nikt się nie spodziewał czegoś takiego. I nikt nie zauważył, <laughs> to jest najlepsze, że tu jest odkręcone. Tylko pytanie, czy to ma być dokręcone do tej śrubki i faktycznie się odkręciło, czy ktoś po prostu nie to kręcił tej blokady, kontry, nie mam pojęcia. I zobaczymy. Z jednej strony dobrze by było, żeby było to, bo by był już święty spokój i by było zrobione. I by nie trzeba było dalej szukać. Teraz trzeba to tylko przeczyścić i złożyć na nowo. Tu są te pałeczki. Zrobimy mieszankę wybuchową. Niech to się tam troszkę moczy. Trochę blaka na lepsze smarowanie. Pędzelek. Tego nawet nie rozbieram, bo tutaj widzę, że już nawet jednej śruby nie ma. Bo jak pszczeli następna, to będzie po ptokach. Niech to wyleci. I zmywaczem do tarcz hamulcowych poprawić, żeby wszystko wyleciało tutaj. O, proszę, od razu to lepiej wygląda.
Teraz tylko te cyndzelki trzeba odpowiednio ustawić. O, wkradł nam się tu jakiś włos od pędzla, na to też trzeba zwrócić uwagę. Jeden pacjent na razie na bok. Tu oczywiście warto te dziury zabezpieczyć. Tu wszystko jest dobrze. Żadnych uszczebień, żadnych luzów, no nic nie ma. A do ładowania nie ma. Tak jak już mówiłem, wężyki, czujniki, wszystko było podmieniane, sprawdzane. Chyba że coś zostało przeoczone, bo to też różnie bywa. Dobra, jak już ta turbina tutaj jest, to trochę ją umyjemy. Chociaż tu chyba będzie trzeba zastosować grubszy kaliber. Bo tu będzie trzeba chyba trochę popiłować to. Dużego nalotu tu nawet nie ma, ale jest. Pamiętajcie, regeneracja turbiny. Kurna, jak to się mówi? No wyleciało mi z głowy teraz. A w sterylnych warunkach. Bo inaczej nie będzie wam działać. Czyli robimy po januszowemu. Ten mechanizm tutaj luźniutko chodzi, tak więc też nim nie ma problemu. Dobra. Przepłuczemy z tego syfu.
Zmywacz sam odparuje, no to nie ma z tym też najmniejszego problemu, nie trzeba w ogóle zwracać na to uwagi. Proszę, turbina czysta, czysta prawie jak po regeneracji. I trzeba zacząć pacjenta składać pomalutku. Tu żadnych nalotów nie ma, to nie szlifuję papierem, tylko to wytrę. Taka prosta rzecz, a pomaga. Proszę, jak się świeci. O, tu jest trochę niewielkiego nalotu. I teraz jak to poskładać? Dobra. Teraz musi mi się przypomnieć, jak to się składało, bo już taką rzecz już robiłem, tylko że to było dawno. Oj, dawno. Co to ma być? O to chodzi, że tutaj są takie, jakby powiedzieć, łożyska ślizgowe i to musi wejść tak i na tym ma to chodzić. Ja teraz tylko nie pamiętam, jak to się wsadzało, co idzie pierwsze. Nie, chyba bez tych pinów. Teraz tu jest to prowadzenie. To nie jest bez znaczenia, to wsadzicie. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Tu, tu, tu. Tu, tu. Precyzyjna robota. O, widzicie, o co chodzi? I to jak się tak sobie obraca, to to wam otwiera i zamyka. W środku łopatki i za daleko zrobiłem i się zacięło. <clears throat> I teraz by się przydał jakiś precyzyjny sprzęt. No nie pamiętam, jak te kółeczka się wsadzało. No, chodź do taty. O, jedno jest. Dajemy od razu pinka, żeby nam nie uciekło. Następny. I uciekł. Niech cię szlak trafi. I kolejny. I się zastanawiam, czy to się w ogóle teraz nagrywa. O. O. I elegancko, patrzcie. Chodzi leciutko. Bo to ma letko chodzić. I teraz cwancyk polega jeszcze na tym, że to właśnie tym steruje. Ten rant tutaj też trzeba to przeoczyścić w miarę. I teraz tak to trzeba złożyć.
Ciepło, nie?
A to wywalę, żeby mi nie przeszkadzało.
To wsadzone dobrze. Jeszcze raz. O, teraz weszło. Nie obciera nic. Słychać, że chodzi. Więc pacjenta można skręcać. Mówię, coś mi nie pasuje, a ja nie w tą stronę to cięgno postawił. <laughs> To ma być tak. Tu macie śrubkę do regulacji maksymalnego otwarcia, nie? Czy tam ustawienia tego, żeby wam się te łopatki nie zablokowały, bo jak za mocno się pociągnie, to one po prostu wyskoczą i nie pojedziecie. Dobra. Gruszka jest montowana, mocowana na tych, nie. Na tych dwóch. Dobra, to sobie zostawimy. Dajemy podkładki. Zużyte śrubki oczywiście wek.
Dobra, poskręcam i się widzimy. Dobra, te mam załapane, teraz trzeba ustawić jakoś to cięgno. Ja to tak ustawiam, że nie może być tak, żeby to było, że już gruszka jest wduszona i to kręcone. Żeby to... Tylko tak to kręcam, żeby może nie tyle, że było już lekko pociągnięte, ale tak, żeby nie było napięte w tą stronę, tylko tak jakby już... No nie wiem, jak to powiedzieć. Mocniej niż mniej. Wtedy można też sprawdzić w komputerze, czy wartość zadanego ciśnienia jest taka, jak żąda komputer, bo jak za mocno też skręcicie to, to może wywalać wam błąd, że jest przeładowanie. I też będzie lipa. Bo ja teraz już za mocno skręciłem. Co tak jest najmniej. Dobra, coś takiego. Co, tu nie było podkładek? Może damy. I oby to było to. <laughs> Z jednej strony będzie wkurwienie, że nikt tego nie zauważył, ale z drugiej strony autko będzie jeździć w końcu. Tak więc lepiej się cieszyć, że jest już zrobione.
Jak nie zapomnę i faktycznie to będzie to, to wam to gram. A ponapiszę, czy to faktycznie było to. No bo jak nie to, to już nie wiem co. Sam. Jest cały czas błąd o braku doładowania. I faktycznie nie ma ciśnienia w wężach. I tu oczywiście tą kontrę trzeba skręcić porządnie. Wam pokażę, mam nadzieję, że to będzie widać. O. Strzykawka, gruszka, manometr. Przy tym podciśnieniu już to chodzi. Do końca trzymam, gruszka trzyma. Czyli jest dobrze. W samochodzie wskazówka powinna dojść do zielonego. Jak podłączycie do instalacji. Czyli jest dobrze. Przynajmniej tutaj. Na razie.